Problem z netem.
Gdzie cię, suko, zawieźć mam? Lecimy, kurwa.
Trzeba sobie iść zajarać.
O, potrafię zrobić.
Łohoho, co tu się odjebało? Dobra, spierdalaj, muszę domy budować. Nie mam czasu, kurwa.
To przez neta to jest, że grasz, ty?
No kurwa, online.
Ale, ale nie, nie to.
A co?
Tylko ziółko.
No jak? No multiplayer.
A, to co, kupiłeś sobie taką grę?
Za free, za free jest do ściągnięcia.
W twoim kraju chyba. <laughs>
No wpisz, wpisz sobie Big City, kurwa. To jest...
No pokaż, jak salto robisz.
Jakie salto?
Mówiłeś, że salto do tyłu na jakiś robisz.
A to filmik wczoraj wysyłałem, to Bóg był, jak zajebałem w drzewo, salto zrobiłem.
Aha.
Ty, bu... Ty sam jesteś jak Bóg, kurwa. Dobra, buduję dom, domy, kurwa, bo potrzebuję, kurwa, zrobić dwa tysiące ludzi. Populacji muszę mieć. A ty, ja to przecież mogę poulepszać, kurwa. O. Tu sześć, tu dziesięć, dwanaście, czternaście, dwieście pięćdziesiąt. O, to takich nastawiam i chuj.
Patrz, jaka mapa jest.
No duża.
pięćset.
<laughs> Grubo, co?
No. A ile graczy może w sesji być?
Graczy może być dwudziestu czterech. O kurwa, patrz ilu wrogów mam.
<laughs>
No, to są wszyscy ci, których się na, z którymi się napierdalałem. Patrz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu się, ziółek siedmiu czerwonych mi się trafiło na tym, na sesji.
O chuj.
Patrz, jakie poziomy mają, zobacz.
Ci mają duże, co się z nimi napierdalałem.
I no, dwusetny, sto piętnasty, dwieście szósty, sto czwarty, dwieście siedemdziesiąty drugi, sto dziewięćdziesiąty dziewiąty, sto sześćdziesiąty siódmy, no.
A ty, ty które?
Chyba lepsze. Ja mam sto trzydziesty trzeci.
Ja pierdolę i brakło mi, kurwa, dziewięciu jeszcze, no nie wierzę.
Dwójka.
Królika se chciałeś upolować?
Nie no, sarna spierdala, nie?
A, tak.
Dobra, trzeba pozbierać pieniądze, kurwa. Dawać, kurwa.
Że dwójka to co to znaczy?
No dwie gwiazdki ma, patrz, w prawym rogu.
Są jedynki, dwójki i trójki.
Zobacz,
Jedynki są mała ocena, średnia ocena i duża ocena. Czy w sensie jak oddajesz do Cripsa, nie? Ceny i wszystko.
O, patrz, tu jest. I teraz zobacz, i musisz teraz trafić w czerwony punkt, nie?
No.
Żeby ją najmniej uszkodzić. No to wiadomo, tutaj czerwony punkt to jest głowa, nie?
<clears throat> A co ty na precyzji walisz?
Nie, ja bez precyzji strzelam, tylko pokazywałem, że czerwony punkt tylko może.
Aha. No to mierzysz i walisz w głowę, kurwa, to na strzała kładziesz, nie?
No.
Jak chcesz mieć trójkę. Bo jak chcesz mieć dwójkę, to... To walisz dwa, to walisz dwa razy. <laughs>
Koń ci spierdala.
Już go won.
Dobra, teraz go, dwie godziny mam przerwy, kurwa.
W budowaniu?
No, muszę czekać, aż mi się naładują, kurwa, kaski, żeby budowlę wybudować. tysiąc sto czterdzieści siedem mam, kurwa, potrzebuję dwóch tysięcy. Za dużo o jeden dom wybudowałem, kurwa, wjebałem siana za dużo.
Kurwa, nie widać jej.
Destroy.
Krzaki są, nie?
Siedem i pół koła mi oddadzą.
Dobra, idę zajarać.
Dobra, to chuj. Ro... Albo chuj, niech się buduje ładnie, to wygląda z daleka. Ale mam miasteczko.
A ja muszę dwójkę dobrać do tego. Dwójki. No nie ma tu nic innego, kurwa.
Kurwa, nie wiem gdzie samochód zostawiłem, teraz muszę biegać na, jak pojebany.
A po chuja poluję, przecież ja mam pełno w obozie, ty.
Ty, trawa w ogóle zaczęła rosnąć, kurwa mać. Jak ci, aż dziwnie. No i co, kurwa, psiarnia! Dajcie mi swój samochód, kurwa. Co ty chcesz? Please, nie mam, kurwa, sam nie mam samochodu. Podwiózłbym cię, ale nie mam. Kurwa, nie wiem gdzie zostawiłem.
Kurwa, to jest najgorsze, że nie wiem, gdzie jest samochód. Kurwa mać. Dobrze, że jeszcze mam takie w miarę małe miasto, kurwa, to jeszcze chuj, mogę je obiec z buta, a jak będzie większe, to już chuj.
No przywiozłem sarnę dwójkę i trójkę, nie? Ale nie mam miejsca, żeby je oddać. <laughs>
Mm, to fest. No i chuj.
No, ale dobrze, pomagluję mnie, kurwa. To ja sobie poczekam.
Nie wiem, kurwa, zgubiłem samochód. Nie mam pojęcia, kurwa, gdzie on jest.
Mi się tu nie śpieszy, więc tu radę ten plik.
Ej, no kurwa, bez jaj. Gdzie ten samochód jest?
Idę pralkę zobaczyć. Siedziałem na telefonie chyba z godzinę czekam, jak wróciłem to. Chyba.
Chuj, mogę odpalić, kurwa, w Modern Warfare w takim bądź razie, zanim to mi się tu zrobi. Nie wiem, kurwa, przesiałem samochód. Chuj wie, gdzie on jest. Chuj, zapierdolimy kabrioleta, o. A wypierdalaj, dawaj ten samochód, bo mi się podoba. O, kurwa, ukradłem samochód i znalazł się mój.
Jestem, jestem. Co mówiłeś?
Mówię, zajebałem samochód i, i kurwa znalazł się mój. Ej, co? I muszę kurwa czekać teraz.
Dobra, jak mam wyjść z tego SharePlaya?
Normalnie, wyjdź.
Musisz konsolę wyłączyć.
No. Na pewno.
Dobra, jadę, zrobię rundkę.
Jakie tam właśnie się miejsce zrobiło, kurwa.
Zrobię rundkę po mieście i chuj. I, i zmieniam grę, kurwa. Ja pierdolę. Uuu, ale się zderzyli, co tam się odjebało w rogu.
Ja tam stoję, czekam na Blitza.
A ja je, jeżdżę, zwiedzam swoje miasteczko, kurwa. Patrzę, co tu pozmieniać, kurwa.
Ale beka w ogóle z tym, że kurwa gra nie jest dostępna w twoim kraju, ty. <laughs> To kurwa jest w ogóle.
Masz pecha. Co ci mam powiedzieć?
No nie, że masz pecha, tylko to jest takie chuje granie trochę. Ty kupiłem tytoń i teraz go tak trochę przygniotłem, nie? To mi nawet nie wyszła człowieku jedna trzecia puszki. Czaisz?
Dobra.
Tak, ja, ja kupuję takie duże tutaj pudła. Gigant Box.
No ja też chcę takie wielkie pudło właśnie, no i to pudło, nie? Mówię.
O chuj, już nie mogę rozbudować.
Ile płacicie tam za tytoń?
To zależy. dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
A ty siedzisz gdzie? W Niemczech?
W Niemczech, no.
No to w biurkach płacisz. No to tak samo. Jak w Holandii, nie? Do Belgii się opłaca kurwa jeździć.
Chodźcie, kurwa, podwiozę, gamoniu. Wsiadaj.
Opłacało się coś jeszcze. Nie wiem. Ja nie kupuję tak, ja kupuję w ogóle tytoń.
Ja nie, nie, mi nie smakują sklepowe. Ja paczkę już mam dwa tygodnie ze sklepu.
Co? No to jak sklepowe nie smakowało, to byś nie palił w ogóle.
To słabe są. Czerwone kupiłem, ale słabe jak
Bo L M.
E, Palmale.
No co...
Nie, ty to kurwa, palisz.
Co ty to kurwa palisz za wynalazki?
Formale mocne są, kurwa.
A tak to kupuję tytoń Winstona.
Pomelo teraz kupiłem Golda, bo nie było L M.
Dobra. Koniec.
Kurwa, nie działa do karty.
Ale normalnie to L M ma czerwonego kupiłem.
Co? Meczyk?